Dobrze, to ja jestem gotowy.
Cieszę się, panie Michale, że pan przyjechał do mnie. Witam jeszcze raz.
Dzień dobry, bardzo miło.
Pan Michał przyjechał do mnie dzisiaj zrobić zdjęcia do artykułów w Polityce na temat Mars One. I przyjechał pan dzisiaj z Katowic.
Z Katowic.
To kawał drogi. No to
No ale szybko śmignąłem. 2 godziny ponad z haczykiem małym.
tak. No, także ja tutaj przygotowałem te akcesoria do zrobienia zdjęć, tak jak zawsze, no ale pan musi zdecydować co, także najpierw może w tym standardowym garnitur i krawat, a potem jak pan będzie chciał, to w tej koszulce mogę koszulkę założyć i kurtkę.
Tak, tak. Okej.
Co?
Dobrze, tak zrobimy.
Kurtkę. No i tego, tu jest ten model Mars One, tej bazy, tej osady 3, trójwymiarowy. Książka. Najważniejsze jest mapa Marsa. Kupiłem w National Geographic, jak byłem w Stanach Zjednoczonych u córki, to mi przysłali pocztą, zapłaciłem, <clears throat> córunia zapłaciła $15. No i tu są banery Mars One oryginalny. Ja to kupiłem taki plakat i na podstawie tego plakatu <clears throat> tak samo osada Mars One jest tutaj i tu jest logo Wieruszowskiego Koła Astronomicznego i taki piękny plakat, plansza naprzód młodzieży do gwiazd, rakieta leci do gwiazd. Tu jest gwiazdozbiór Oriona, także to nie jest byle co tutaj, tylko konkretnie gwiazdozbiór Oriona. Oriona. To jest najpiękniejszy gwiazdozbiór ze wszystkich na niebie, a na podstawie czego to twierdzę? Bo był sondaż, było głosowanie wśród internautów i ten gwiazdozbiór Oriona zdobył 4 miliony głosów na całym świecie. Także to nie jest, że ktoś powiedział, tylko dzisiaj decyzja jest zawsze internautów.
Mhm.
<clears throat> Nie zawsze to są słuszne decyzje, ale wyrażają jakąś demokratyczną większość. I tu jest <clears throat> te cztery gwiazdy Oriona i pas Oriona, że tu są trzy gwiazdy, Alnitak, Alnilam, Mintaka. Na podstawie tych trzech gwiazd zostały usytuowane piramidy egipskie, te wielkie, Cheopsa, Chefrena i Mykerinosa. Uczeni długo nie wiedzieli dlaczego jedna za drugą i trzecia lekko w lewo. I to właśnie te trzy gwiazdy.
Mhm.
I to jest gwiazda Rigel, Saiph, tu jest najpiękniejsza mgławica M42. Tu jest gwiazda Betelgeza, bardzo znana, ona jest czerwona, ogromna i odległość do niej jest 800 lat świetlnych. I tu jest gwiazda Bellatrix. Bardzo fajna nazwa, bo Bella, Bella, piękna, nie? Bellatrix. I oddalona jest, pisze Bellatrix, 243 lata świetlne. <clears throat> I rakieta leci.
Do tej gwiazdy.
Rakieta leci i ja opowiadam w szkołach uczniom taką historyjkę, że tam lecą ludzie i dolecą tutaj do tej gwiazdy, tam jest planeta, gdzie też mieszkają ludzie i doleci rakieta z tymi ludźmi za 2 miliony lat. I jak tam doleci, to tamci ludzie powiedzą, no panowie, no ludzie, no czemu się tak gużdżecie, już 2 miliony lat na was czekamy i was nie ma i nie ma. My tu mamy dla was przygotowaną wiadomości, znaczy wiedzę, jak uratować środowisko naturalne przed zniszczeniem. Mamy wiedzę, jak opanować choroby nowotworowe i różne, jak zbudować roboty, które za was będą pracować, jak rozwiązać problem energetyczny i tak dalej. I was nie ma i nie ma. Pewno zajmujecie się w granie te głupie gry komputerowe albo oglądacie te ogłupiające teleturnieje, zamiast tutaj do nas przyjechać. No i młodzież to wysłucha i ja mówię, jak młodzież, uczniowie, czy ja mówię prawdę, czy fantazjuję? Tak mówi pan prawdę. <laughs> Także nie wiem. No i tutaj jest, przygotowane są plansze, które niedawno <clears throat> pokazywałem. Osada <clears throat> Mars One w 2025 roku tak będzie wyglądać i po 10 latach w 2035 tak będzie wyglądać. W 2025, dlatego że w tej chwili projekt Mars One polega na tym, że 4 astronautów wyląduje w roku 2025 na Marsie. Tam będą czekać na nich budynki, pomieszczenia, instalacje, te pojazdy, wszystko tam będzie czekać, co niezbędne do życia. I oni tam Założą, uruchomią tą bazę, będą rozbudowywać, przygotowywać do następnej grupy 4 astronautów, którzy za 2 lata przylecą. I tam ci astronauci zostają do końca życia, nie planuje się powrotu z powrotem na Ziemię. Zamiast powrotu na Ziemię, tam będą rozbudowywać, powiększać, będzie coraz więcej ludzi, będą małżeństwa, będą dzieci i tam powstanie osada, kolonia, potem małe miasteczko, potem duże miasto jak Las Vegas. Jak wtedy duże miasto, będziemy widzieć na Marsie świecą się światła, to wszyscy z Ziemi będą chcieli lecieć, a na razie nie wierzą.
Musi się ktoś poświęcić na
No i te plansze pokazywałem w niedzielę w Częstochowie, w dyskotece Raj, na takiej imprezie Space Station 2.
Mhm.
I ten wykład miałem, proszę sobie wyobrazić, na wybiegu dla modelek. Że taka wysoka rampa, bez barierek, wąziutka i przechadzałem się tam i z powrotem, czerwonym pluszem wybita. Organizatorzy mieli trochę wątpliwości, czy ja nie spadnę. Ja powiedziałem, proszę Państwa, nie ma obawy, ja mam bardzo dobry zmysł równowagi, bo inaczej by mnie nie przyjęli na kandydata do Mars One, jakbym nie miał dobrego zdrowia.
No pewnie.
Także
Dobrze, to zrobimy taki prosty portret na razie. Jakby sobie pan tu stanął między tymi banerami w tym miejscu.
tak, proszę zwracać uwagę, czy tutaj dobrze to wszystko, niech pan mnie ustawi i żeby coś tam potem na tej fotografii nie szwankowało.
I ja pana trochę poustawiam. Dobrze, możemy trochę w tą stronę, żeby... Tak jest. Dobrze, to na razie spróbuję sobie jeszcze, niech się pan nie stresuje. Zobaczy światło. Okej. Zaraz panu powiem co i jak.
Do przodu, trochę do tyłu, czy głowa do góry.
Nie, nie, na razie jeszcze próbuję, dobrze? Ja panu powiem, jak coś.
Niech pan powie tak, żeby to było potem tam zdjęcie eleganckie, bo powiedzą, o taki byle kto, a wybiera się na Marsa, ma reprezentować Polskę.
Żeby było dobrze. Będzie pan zadowolony. Dobrze, to pół metra do przodu jeszcze, jakby pan mógł podejść do mnie. O.
Ma taki byle kto, ma reprezentować Polskę, to my nie chcemy. My polecimy sami, jak ma taki starszy pan. Tak, czy tak ręce, czy tak, czy tak.
Nie, nie, tak było dobrze. Nie, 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 tak właśnie ta pierwsza pozycja.
Luźno, nie?
Mhm. I trochę jakby może pan jeszcze w stronę okna się zwrócił. O, troszeczkę.
Całe ciało, czy tylko...
O, i tak właśnie, o. Może pan na tym...
I patrzeć do obiektywu patrzeć zawsze.
Do obiektywu zawsze. Mhm. Mhm.
Odwrotnie jak w telewizji, bo tam nie każą patrzeć do kamery, tylko do rozmówcy.
Tak jest. No ale tu musi być kontakt wzrokowy.
Kontakt wzrokowy, tak jest.
Okej, dobrze. Okej. Zobaczymy. Dobrze, jeszcze sobie stanę tu. Ups.
Teraz się mocno uśmiechnę.
Dobrze. Po amerykańsku.
Tak. Trochę mniej, to potem będzie miał ktoś do wyboru.
Tak jest.
Może zamknę usta,
Mhm.
potem będą mieli do wyboru.
Tak jest. Dobra, jeszcze tutaj byśmy zrobili tak od frontu. A pan sobie tutaj stanął przy tej...
Mogę wziąć do ręki tą planszę.
To na razie nie, na razie tak byśmy zrobili.
Teraz ten wizytownik.
Jeszcze to na razie próba.
Jedno zrobię, że się mocno uśmiecham i trochę mniej.
I w obiektyw proszę patrzeć. O. Okej, jeszcze z tej strony. Ale proszę stać tam, gdzie pan stał, dobrze?
<clears throat> Tak.
Tak jest dobrze. Tak pan jeszcze troszkę, tak pół metra do mnie podszedł. O, dobrze, super.
Dobrze, proszę jeszcze poczekać chwilę.
Niech pan jeszcze zrobi tak jak na początku, bo ja tego wizytownika nie, tu miałem schowane, nie wyeksponowałem.
Dobrze, dobrze. Mhm.
Niech pan zobaczy, po obu stronach mam jednakowe, że jak się nie przewróci, to jest...
A, to będzie jest pan widoczny.
<clears throat> No i tu jest, na tym jest osada marsjańska, jest planeta Mars i tu jestem ja i Mars One.
Ja sobie to jeszcze osobno zrobię. Proszę jeszcze tutaj gdzieś na tym kółeczku.
Tak.
Dobrze. To może jeszcze to wszystko spróbujemy w tej koszulce. Nie w bluzie, tylko w koszulce.
Okej. Bo ja mam właśnie do wyboru dwie rzeczy. Bluzę piękną, specjalną marsjańską, Mars One. Tutaj rakieta, drzewo. No i tą koszulkę.
Koszulce.
To już zakładam.
To co, może wyłączymy tą kamerę, co?
Nie, nie.
Nie? Dobrze.
To sekunda.
Okej.
Sekunda i gotowe. I do tej koszulki to marynarkę, czy nie?
Nie, bo będzie zasłaniać to logo chyba, bo ono jest na piersi.
I mam założyć to logo, ten wizytownik mam założyć?
Może pan mieć, no pewnie. Myślę, że to jest dobry pomysł.
Niech pan tam nie robi tego.
Nie, nie, tu nie robię.
To.
To mnie bardziej ta zasłona interesuje, ten kolor.
A co pan robi? Aha, aha. Okej. Okej.
Tu na wierzchu, czyż?
Na wierzchu, na wierzchu. Na wierzchu będzie lepiej.
Tak.
Pewnie. A, i tu jeszcze metkę musi pan sobie schować, bo wystaje.
I <laughs> czy ten wizytownik ma być, czy nie musi?
Mhm. Tak. Niech będzie. Niech będzie dobrze.
Lepiej niech jest, tak?
Tak jest. Pewnie. Czyli zróbmy jeszcze raz to samo wszystko. Tylko trochę szybciej.
Włosy tutaj dobrze?
Tak, nie ma żadnych kłopotów. Troszkę o tak, właśnie, zawsze się mylę. Nie, nie, dobrze, tak luźno ręce jakby pan właśnie, tak jak pan był. Dobrze, i jeszcze sobie tu pójdę. To gdzieś w tym miejscu, jakby pan mógł prosić.
Ja może sekundę.
Dobrze, niech pan sprawdzi sobie. Wszystko było widać.
Może można to przestawić tu.
To jest ważniejsze, tak?
Tak, tak. To by było. Tak.
Troszkę jednak dalej, dobrze? O, dobrze. Teraz jest teraz pan moment. To na razie próba. Mhm. Okej. Ręce luźno, swobodnie. Tak, tak.
Swobodnie, tak?
Dobrze jest. Okej, jeszcze chwilę.
Dobrze? Zrobię takie...
To sprytnie pan robi, że lampa oświetla biały sufit i potem światło się rozprasza.
Tak, bo on się rozprasza i wtedy jest takie większe światło.
Wtedy jest zdjęcie.
Proszę jeszcze tak stać, ja sobie trochę kadr zwężę, postawię to za panem. Proszę tak. Nie, tutaj gdzie pan stał, żeby nie, o.
Tak. Mhm.
Proszę stać jeszcze, ja sobie to przemieszczę. Jeszcze chwilę. No, niech pan stoi, ja sobie tylko poprzestawiam.
Tak.
Okay, tutaj właśnie takie miejsce, to sobie zobaczę jeszcze.
Frontem do pana czy bokiem?
Trochę bokiem właśnie. Ten drugi. O. Mhm. I tutaj jeszcze. Okej, dobra. Jeszcze sobie zobaczę z tej strony.
Starczy.
Proszę?
Starczy!
No jeszcze zobaczę, chwila. Bo jeszcze musimy zrobić ten bliski portret jeden. Dobra. Tylko ten bliższy portret to musielibyśmy pójść do jakiegoś jasnego pomieszczenia w domu, że wpada słońce albo światło tak jakoś.
Dobrze. Idziemy na górę.
Dobrze.
To ja wyłączę teraz tą maszynerię.